Nie dzwonisz z ciekawości.
No, co tam?
No co tam, koleżko?
Co tam, gramy sobie?
Nie, masz dalej live'a czy nie?
Co?
Masz dalej live'ika czy nie?
Tak, mam live streama. Weź tutaj, zapodaj, zapodaj mi jakieś ciekawe informacje o mnie.
Masz live'ika? Ale jakie mam za ci zapodać informacje? Ty wiesz, jakie są informacje o tobie.
Jakie? Jakie?
Dobrze wiesz. Pamiętasz Murzyna z Krakowa, o którym mówiłeś? Pamiętasz o cięciu noż nożami?
No, chuj. O Boże, zaraz się popłaczę, kurwa.
Pamiętasz? A ty jesteś chory psychicznie, Michał. Dobrze, że o tym pisałeś.
Chłopie, ty, ja nie znam większego odklejeńca od ciebie. Ty jesteś największym pierdolnie... Ty, ty masz tak pierdolnięte w głowie, jesteś tak chory psychicznie, jesteś takim bad tripperem, jesteś takim creepem, że nie znam bardziej odklejonego gościa niż ty.
Okej.
O czym ty pierdolisz, stary?
Dobrze.
Po, weź mi, pój, puść mi tutaj kawałek tej głosówki o Murzynie. Dawaj.
Michał, to jest na pendrive'ie. Wiele razy o tym pisałem. I wiesz, kto to ma, Michał?
O tak, bo ty zawsze wszystko masz na pendrive'ie, Boże.
Nie zawsze, Michał.
O nie.
Trzy osoby mają pendrive z różnych rozmów.
No, no tak, to są te trzy najbardziej przerażające osoby, które mogą mnie zniszczyć.
Pisałem nawet z dobrym kolegą Piotrkiem. Nie przerażające. Nie, Michał, twoi przyjaciele, których uważasz za przyjaciół, te pendrive'y mają.
Tak? Czyli kto na przykład? Bo z tego co wiem, to ja nie mam przyjaciół.
Ale ja ci teraz powiem, Michał, byłych przyjaciół, bo
Ej, a gdzie, a gdzie teraz się będziesz bił, stary?
słuchaj, na fejmie, na klaucie.
Na fejmie, na klaucie?
Tak.
No, mi się wydaje, że nie będziesz się bił na fejmie.
Nie będę się bił na fejmie?
Nie, nie. I rozpierdol fame też, jak możesz.
Mógłbym, ale nie chcę, Michał, bo bardzo dużo informacji dałeś mi, które oczywiście mam zapisane.
Tak? Tak?
Michał, a pamiętasz, pamiętasz, Michał, o tym, że mówiłeś na przykład, że jak trafisz do więzienia, to i tak będzie ci kasa z fejmu spływała?
Na przykład jakie? Na przykład jakie? Strzel coś, no. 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 Ej, no to dawaj, weź puść to, proszę.
Pamiętasz?
<laughs>
A ty wiesz, że ja to mam, bo ty wiesz, z kim rozmawiałeś o tym.
Ale no to puść to, puść mi to. Tutaj, zobacz, jest w chuj ludzi.
Ale Michał, Michał,
Masz prawie dwadzieścia tysięcy osób, którym możesz to puścić teraz i zgrillować mnie na streamie.
no to Michał, nie stresuj się.
Zrób to. Proszę cię.
Ale dlaczego mam skorzystać z twojego streama? Niech ludzie zasięgi, dostaniesz ten materiał, zobaczysz.
Bo jesteś pizdą i nic nie masz, rozumiesz? Nic kurwa nie masz.
No to czemu się tak stresujesz, skoro nic nie mam? Po co dzwonisz, skoro nic nie mam? Czemu się tak stresujesz, Michał?
Nie, właśnie nie stresuję się, właśnie specjalnie dzwonię do ciebie, żeby usłyszeć ten twój łamiący się głos, tego kurwa pseudo-sigmy, pedrylku, bo jesteś kurwa fają.
Michał, ale właśnie ja się nie łamię. Michał, ale to ty na filmie powiedziałeś, Michał, ty na filmie powiedziałeś, że zdradziłem dziewczyny, kiedy to nie była moja dziewczyna, kiedy nic nie zrobiłem.
Jesteś największą fają, stary, naprawdę.
Ty, Michał, powiedz.
A to dlaczego przepraszałeś, że skrzywdziłeś tą dziewczynę w takim razie? Dlaczego?
Dlatego, bo była we mnie zakochana.
Aha, czyli jak...
Chociaż potem zrobiłem jej krzywdę.
Aha, no tak, czyli była w tobie zakochana, ty robiłeś jej nadzieję, ale oficjalnie nie byliście razem w związku, więc...
To była... Nie, Michał. Pomagałem, nie byłem nigdy z nim w związku, ja jej pomagałem nawet, bo ja pomagam ludziom. Zawsze miałem wyrzuty sumienia.
Ty pomagasz ludziom?
Tak, Michał, pomagam bardzo wielu ludziom, nawet nie wiesz jak.
Ty po... Komu pomogłeś na przykład? Temu, gościo...
Bardzo wielu osób.
Temu gościowi, któremu kupiłeś ciuchy w Forefie za cztery stówy, żeby zbudować sobie wizerunek pod loterię na kanale Indygo? Śmietniku pierdolony?
Nie, a jaką loterię? Nigdy żadnej loterii nie zrobiłem, Michał.
No nie, bo chciałeś robić, ale potem zauważyłeś, że ci spadły viewsy, kurwa, do dwudziestu koła, to byłeś, kurwa, pewien, że nic nie zrobisz.
Ja, ale ja ża-
Skierniewice, skierniewice.
Michałkiem nigdy żadnej nie chciałem loterii robić.
Ale jak nie chciałeś, kurwa, chłopie? Gadałeś jeszcze w domu, jak robiliśmy frika, że chciałeś zrobić loterię, że chciałeś zrobić w chuja ludzi, kurwa, w tym, tą twoją zajebistą pseudozmianą, a potem zacząłeś napierdalać po prostu na Twitterze te swoje odklejone posty.
Michał, to nic nie gadałem.
Ja się już ciebie nie boję, śmietniku, rozumiesz? I nic mi, kurwa, nie możesz zrobić, stary.
Michał, ty jesteś chory psychicznie.
Nic mi nie możesz zrobić, przysięgam ci.
To jesteś chory psychicznie, Michał. I to bardzo.
Dlaczego? Dlaczego?
Bardzo chory psychicznie.
Ale to ty się pogrążasz właśnie, bo ty tylko straszysz i nie masz nic na swoją obronę, ćpatan.
Ale to ty, Michał, stworzyłeś film, w którym...
Ty jesteś, kurwa, najsłabszym ogniwem, jaki istnieje. Jesteś zgrillowany.
Michał, ale to ty sprzedawałeś narkotyki.
To, że wykop w ogóle... Za... Dobra, zapnij pizdę, kurwa.
Michał, sprzedawałeś narkotyki.
To, że wykop w ogóle chce z tobą jakkolwiek <laughs> kolaborować, to dla to jest wstyd dla wykopu.
Michał,
Ty jesteś wstydem dla wykopu, śmieciu, rozumiesz?
sprzedawałeś narkotyki.
Ty jesteś wstydem.
Ale pedofilem, który sprzedawał narkotyki. To jest, czaisz?
No to podaj dowód, pokaż dowód na to.
Facet? Ale dowody będą i nawet osoby, które kurwa są postronne.
O Boże, ale ja wiem, że ja nie sprzedawałem, stary, narkotyków i to jest najlepsze.
Moi przyjaciele nie tylko. Oczywiście, że sprzedawałeś, Michał. Michał, a pamiętasz panią, która ma pół twarzy wytatuowaną i jest z Gliwic?
Która?
Kojarzysz?
No tak, oczywiście, że tak. No i co z tego?
Fajnie było?
Przecież to, przecież, przecież to, przecież to ty się z nią spotkałeś.
Fajne rzeczy robiłeś? Michał.
To ty się z nią spotykałeś, stary.
Nie, spotkałem ją przy okazji i kazała powiedzieć, żeby cię, że cię pozdrawia, Michał. Ale z innej beczki. To na przykład na filmie tak samo mówiłeś, że ja nagrałem dziesięć filmów na temat, że używałem dużo narkotyków i ludzi teraz namawiam do tego, aby tego nie robić, więc ty nie dałeś żadnych nowości.
Karkóweczka. Karkóweczka.
O sterydach u Kaniowskiego powiedziałem, że zacząłem brać.
A jak się odniesiesz do tego, że przyjaciółka twojej byłej e, mówiła, że e, twojej byłej ma, e, Martyny, e, no dobra, no to twojej przyjaciółki w takim razie, osoby, której chciałeś pomóc, że chciałeś ładować w nią sterydy, a ona nie chciała i przymuszałeś ją do zażywania sterydów.
Michał, to ty Jakiej byłej? Nie byłem nigdy z Martyną. Nie, osoby, której chciałem pomóc, no.
Jak się do tego ustosunkujesz?
Jak miałem przymusić jakąś dziewczynę do ładowania sterydów?
No, a ty pokażesz mi?
Pokażesz całe rozmowy.
Właśnie to jesteś ty, kurwa.
Ty dostaniesz pendrive'a.
Hipokryto pierdolony, to jesteś właśnie ty, że, że ty chcesz teraz właśnie rozmowy, a jak ja chcę nagranie, to ty mówisz, że nie.
Przepraszam, nie dostaniesz pendrive'a. Ale twój kolega, który pracuje z tobą,
Jesteś mega słabym gościem.
o ile się założymy, o ile się założymy, e, kolego sympatyczny, że zawalczę teraz na gali?
Przysięgam ci.
Mówisz, że mnie zablokowałeś.
Jeszcze raz?
O ile się założymy, że zawalczę teraz na gali? Mówisz, że mnie zablokowałeś.
Ale wiesz, ja nie mam wpływu na to, stary, żeby... Za...
Przed chwilą powiedziałeś, że mnie zablokowałeś i nie zawalczę nigdzie.
<laughs> Słuchaj, nie, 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 nie.
To jak nie masz wpływu?
Ja, ja nie mogę wpłynąć na decyzję Fejmu, ale będę robił wszystko, żebyś nie zawalczył.
Ale ty nie zrobisz nic, Michał. Twój nawet kolega na literkę.
No to trudno, no to w takim razie mi się nie uda i zawalczysz, ale będę starał się zrobić wszystko, żebyś nie mógł się bić.
Ale nie dasz rady, Michał.
Nie dasz rady.
No to w tak...
Jesteś skończonym, chorym człowiekiem.
Ale to ty jesteś chorym człowiekiem, bo to tylko ty właśnie straszysz cały czas, kurwa. To ty jedyne co robisz, to, to rzucasz pomówienia, ty mówisz, że ja sprzedaję jakieś dragi, to jest chore.
Ale słuchaj, to ty grozisz, to ty grozisz matce swoim, swoim byłym przyjaciół. Kurwa, chłopie, na pendragach są.
Ale jakich przyjaciół? O jakich ty przyjaciołach mówisz?
Nawet, nawet twój kolega pracownik z fejmą na literkę P wie o tych nagraniach.
Ale właśnie Piotr, właśnie mój kolega na P powiedział, że ty nie masz żadnych nagrań.
Dziwne, że dzisiaj z nim rozmawiałem przez
No tak, bo ty tylko mówisz, że coś masz, ale nigdy nikomu nie zaprezentowałeś nic.
Ale on osobiście mi powiedział coś innego. Jak nic?
Stary, ja, inaczej, ja powiem ci tak, ja ci powiem tak.
Skoro cztery osoby słyszeli na
Rozmowa z tobą nie ma żadnego sensu, nie?
Ale ty gubisz się w słowach, ale ty do mnie dzwonisz.
No właśnie, no właśnie i wiesz co, chyba zrobiłem błąd, bo ty...
To jest pedofilem, który chce odwrócić kota ogonem.
Jeszcze raz?
Złapałeś pana Boga za nogę.
Jeszcze raz?
Nie zesraj się, nie jeszcze raz.
Jeszcze raz? Co powiedziałeś teraz? Co powiedziałeś?
Że jesteś super człowiekiem, który myśli, że...
Nie, co powiedziałeś?
Nie wiem.
Co powiedziałeś?
Jesteś super, jesteś super człowiekiem, który...
Co powiedziałeś? Co powiedziałeś?
Ale <laughs> nie będę na twoje rozkazy.
Słuchaj, no łamie ci się głosik, nie?
Wiesz co to, wiesz, co to jest P D F?
Łamie ci się głosik.
Tak, taki plik na komputerku. Wiesz, co też będzie na komputerku ten porządek.
<laughs> No i dobrze, i do... ale chłopiec, ja nie mam sobie nic do zarzucenia w tym temacie, ty jesteś kurwa jebnięty.
Masz bardzo dużo zarzucenia.
<laughs> Tak, oczywiście. Tak samo jak kurwa film na Polaka i wszystkie kurwa twoje rzeczy.
A jak tam wypadek samochodowy? Jak tam wypadek samochodowy?
Chłopie, ty jesteś nienormalny, przysięgam ci, nie?
Jak naćpany jechałeś samochodem i spowodowałeś śmierć kierowca?
Kolejna rzecz, która jest kurwa totalnym fejem. Ty jesteś pojebany, przysięgam ci, nie?
Totalnym fejem?
Tak.
Kazałeś szalonemu reporterowi, pytałeś się, czy on to usunie z filmu. Wy, kurwa,
Chłopie, bo to, kurwa, bo ty jesteś tak kurwa głupi.
ja ci pokazałem to. Ja ci pokazałem to, że, to, że ta osoba do mnie napisała.
Ja... Ej, ty jesteś największym...
Osoba to jest kolega Isamu na literkę W.
Tak, ale to, chłopie, to są, ty, ty rzucasz pomówienie za pomówieniem.
Ma imię kolega Isamu. Na literkę W.
Ty jesteś niesamowity człowieku.
Pomówienie, pozwij mnie do sądu o to, co powiedziałem teraz.
Ty jeszcze...
O wypadek samochodowy.
Chłop, ja, chłopie, ja nie pozywam nikogo. A co, chłopie, jak chcesz, chcesz, to mogę cię pozwać. Nie mam, nie ma z tym żadnego problemu.
Pozwij mnie o wypadek samochodowy.
Okej, no to strzelamy. W takim razie możemy się, w tak, możemy się tak bawić, nie ma problemu. Dla mnie, ja, ja mogę cię pozwać i całą sumę, którą po prostu z ciebie wyciągnę, oddam na jakiś cel charytatywny.
Ale ja cię nie będę pozywał, mówię, że
Ja nie potrzebuję twoich pieniędzy.
jaki ty jesteś, kurwa, dobry.
Ja nie potrzebuję twoich pieniędzy. Słuchaj, śmieciu, ja mam swoje. Ja nie potrzebuję nic.
Ale śmieciu do mnie będziesz mówił, to ty
Wie, wiesz, co jest najgorsze? Wiesz, co jest najgorsze?
z przydupasem, chłopie.
Ja ci coś powiem. Już teraz tak w ogóle...
No ty z twoim psem spędzasz, kurwa, urodziny, to będziesz coś pierdolił.
Wie, wiesz... A, no, no sorry, no jakby taki, tak, no tak mam, stary, że kurwa spędzam swoje urodziny z psem.
Słuchaj, ty nie masz znajomych, Michał. Ty masz osoby, które się po prostu boją, że stracą pracę.
Ale co, wyzy- przezywasz Ulfika, tak? Przezywasz Kubę, który nic ci nie zrobił, kurwa.
Przecież ja wiem też, co Kuba u mnie mówił, bo słyszałem nagranie.
Co mówił o tobie Kuba?
Michał, ty zabraniałeś się, kurwa, spotykać swoim przyjaciołom ze, ze mną, zanim byłem popularny.
Komu, chłopie? Przecież zanim byłeś po...
Michał, kurwa.
Przecież ty sam powiedziałeś, że ja ci pomogłem wyjść z dołka, idioto jebany.
Michał, ty...
Jak jeszcze zasięgów nie miałeś.
Ale kiedy to było? Ale kiedy to było? Tak chuj.
Chłopie, jak nie miałeś zasięgów jeszcze, a poza tym...
Chuj mam, kiedyś się do mnie odezwałeś kiedyś, przy pomocy kiedy teraz, kurwa, takie rzeczy gadałem.
Chłopie, ty jesteś niesamowity, ty jesteś największym, kurwa, farmazonem, jaki chodzi po tej planecie, przysięgam ci, nie?
Ty mówiąc, kurwa, że na Ipenenie ściankę, to nawet ci, kurwa,
Wiesz, co jest najsmutniejsze? Że Że ty działasz na nerwy po prostu, bo ja, ja rozmawiając z tobą wyobrażam sobie ten twój parszywy pysk, nie? I działa mi to na nerwy, przez co kurwa...
Ja sobie wyobrażam twój zapryszczały od sterydów.
No trudno, no jakby też tak sobie...
Figurę miejsce powpierdalaj, bo ciasta nie...
Tak, ale już mam mniej, stary, już mam mniej, więc luz.
No to dobrze. Lepsze kroplówki czy co?
Eee, nie, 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 stosuję kremy. Chłopie, to ty, kurwa, stary.
Bliskich, ty śmietniku. Jak byłeś w dołku
Ale czemu ty tak w ogóle pierdolisz, stary, nie? Że...
O czym? Ty do mnie dzwonisz.
Że ja cię...
Że co?
Że ja, że ja zabraniałem się moim kolegom kolegować z tobą.
Owszem.
Ale jaki masz na to dowód, stary?
Mam, kurwa, chłopie.
Po chuj ja miałbym zabraniać się z tobą kolegować, jak ty nie miałeś zasięgów, skoro jak nie miałeś
Zobaczysz. Dziwne, Michał.
psychicznym,
zasięgów...
I zacząłeś nagrywać film, kurwa, Michał.
Marcoń, to ci pomogłem, nie patrząc na twoje zasięgi.
Czekaj chwilę.
A co ci mówi koleżka, co masz mówić, kurwa?
Nie, ale jaki koleżka, kurwa, chłopie?
Jak byłem w takim dołku, co ludzie nie wiedzą, to mi Michał bardzo pomógł.
Słyszę coś, to co koleżka ci mówi, co masz mówić?
Tak. Przed Pandorą. Jak byłem w takim ogromnym dołku psychicznym, co ludzie o tym nie wiedzieli, to mi Michał osobiście sam wyciągnął.
Chłopie, jak ty miałeś dół psychiczny, jak ty miałeś dół psychiczny, to ja ci, stary, pomogłem, kurwa, sam o tym powiedziałeś.
Kurwa, chłopie. Dwa lata temu mi powiedziałeś, będzie dobrze, bo zadzwoniłeś do mnie dlatego, bo nagrałeś film, gdzie mnie, kurwa, parodiujesz na YouTubie.
O czym ty gadasz, chłopie?
Źle zrobię tekst.
Przecież jak miałeś, jak każdy cię tyrał o te sterydy i tak dalej, to miałem wyrzuty sumienia o to, że kurwa wjebałem cię, że wjebałem cię w ten zakład i chciałem cię z tego wyciągnąć.
Chłopie, ale, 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 ty ta, ale to teraz tak wracając.
Chciałem okazać ci dobre serce, stary. A ty, a, a ty kurwa, a ty właśnie spłycasz to tylko do takiej jednej rzeczy.
Wiesz, co jest najlepsze?
Ty jesteś kurwa niesamowitym gościem, naprawdę, stary. Jesteś, jesteś takim pse, pseudo kurwa zjebem.
Mogę ci, mogę ci, mogę ci, mogę ci jedną rzecz szczerze powiedzieć?
No, mów.
Mogę ci jedną rzecz szczerze powiedzieć?
No mów.
Bo dla mnie to jest chore, Michał, bardzo chore. Ale teraz z całym szacunkiem.
Ale co? A czemu ty, stary, na przykład, yy, powiedz mi, czemu ty na przykład wrzucasz, że ktoś dzwoni do ciebie z numeru nieznanego i tworzysz taki pod, taką podprogową sugestię, że ja cię zastraszam, że ja cię nie wiem, że to, że to ludzie ode mnie do ciebie dzwonią, że tobie chcą zrobić krzywdę.
Nie tworzę do Michał, to coś takiego.
Czemu tak robisz?
Ale co?
No czemu wrzucasz sobie, nie wiem, i budujesz sobie taki, kurwa, klimacik po prostu, stary, na tym sto, na tych storkach i tak dalej.
Buduję narrację.
Czemu tak robisz? Nie kumam.
Bo ty wiesz, jakich ty ludzi znasz, ile ty masz pieniążków i co możesz robić. Chwalisz się nożownikami.
No, no. No to pokaż mi nagranie, że chwalę się nożownikiem.
Bardzo się chwalisz.
Proszę, zrób to, stary.
Ale kurwa, ludzie to zobaczą i cię z sejmu wypierdolą.
Zrób. Ale zrób to.
Sejm się poddanie po tym.
Chłopie, ja mam wyjebane na to, wyjebane mam na to, że ty, kurwa, coś pokażesz, rozumiesz? Bo ty nic nie masz. A jak będziesz miał nawet, to mam to w piździe, rozumiesz?
Michał, to powiedz teraz. Dobra, do tego, przej- do tego przejdziemy, Michał, ale powiedz teraz, pogadajmy, kurwa, bez aż takich emocji.
No dobra, no to okej, no to o, o, niech te emocje opadną, bo rzeczywiście, kurwa, troszeczkę może za, za daleko żeśmy, stary, się zabrnęli, nie?
Tak, i powiedz mi teraz szczerze, ja rozumiem emocje i wszystko.
No dobra, no. No. Mhm.
Dlaczego mówisz na filmie, kiedy nawet przyznałeś, że była to twoja koleżanka, że zdradziłem kurwa jakąś dziewczynę,
No. No tak, no bo kurwa, y, przepraszałeś ją za to, że zrobiłeś jej krzywdę.
ale to nie była moja dziewczyna i sam to powiedziałeś, to może przyjaciółka.
Ale zdra- no to zdradzi... no to okej, to nie zdradziłeś dziewczyny, tylko zdradziłeś swoją przyjaciółkę, którą chciałeś, której chciałeś pomóc w takim razie.
To czemu dałeś na filmie?
Chłopie, nie ma informacji o tym, czy... Ale to co, ty masz kurwa jakiś chip?
Właśnie, nie mam informacji, więc
Ej, masz jakiś chip w ręce, że, że stykasz się chipem z, ze swoją kobietą i ty już masz, nie wiem, mamy jakiś niezbity dowód na to, że jesteś teraz kurwa w związku, czy co?
doskonale ty wiesz.
Bo ja nie wiem, jak można udowodnić to, kurwa... Chyba, nie wiem, jak jesteś w związku, to idziesz i mówisz oficjalnie, że słuchaj, będziemy razem, będziesz ze mną, będziesz, będziesz moją kobietą. No kurwa, stary, jak, jak można ten...
Michał, ta osoba to jest dziwka od Stiflera. Ja nie byłbym z taką osobą w związku.
Ale ty...
Może czułem jej współczucie.
To, to, czemu, to czemu chciałeś z nią być i chciałeś z nią...
Ona...
Chciałeś z nią...
Czułem jej współczucie. Ona pozwoliłem jej u mnie mieszkać.
Ale to czemu chciałeś z nią iść na randkę? To czemu chciałeś z nią iść na randkę?
Michał, ty nie wiesz, co ta osoba mi zrobiła, jaką krzywdę.
No to co ci zrobiła? No to opowiedz o tym. To opowiedz o tym, kurwa. Gadajmy szczerze.
Ta osoba, której pozwoliłem... Pozwol, okej, pozwoliłem tej osobie u mnie mieszkać, prawda?
No.
To naprawiłem jej samochód, jak się zepsuł, bo jej współczułem, bo, nie, bo się pokłóciła z rodzicami, miała jakąś ciężką niby sytuację w domu.
No. Okej.
Wyszedłem na spotkanie z kimś biznesowe. To coś jej odwaliło, bo była na jakichś lekach i podcięła sobie żyły u mnie. Wyślij to nagranie zaraz. Podcięła żyły u mnie sobie yy, yy, w pierdolonej łazience.
Okej. Ale wyślesz mi te żyły, wy, wyślesz mi to, wyślesz mi to zaraz, czy, czy tak tylko powiedziałeś?
Pokażę ci kurwa nagranie, Michał. Jak bardzo chcesz. Ty nie wiesz, co powodujesz takimi rzeczami i sam do tego się teraz przyznajesz, a nie, że po prostu mówisz, że coś takiego było.
No.
Ta, i kiedy kazałem tej osobie się wyprowadzić z mojego domu, to ona właśnie zaczęła wypisywać do już od wielu, wielu czasu do różnych ludzi. A ty po prostu łapnąłeś to i stwierdziłeś, że
Ale wiesz, ale cięż, ciężko jest tobie zaufać, Natan, nie?
nagrania, mam na ciebie nagrania, a ja bym tych nagrań, Michał, te nagrania były, były zabezpieczeniem dla mnie.
W momencie, gdy...
To nie było, ja chcę zniszczyć kurwa Michała Barona, mam w dupie ciebie.
Ale czekaj, przecież ty mi dałeś, ale, ale Natan, to czemu wrzucasz na przykład takie storki?
Chodziło mi to,
Poczekaj, poczekaj Natan, bo ty wiesz, jeżeli chcesz prowadzić kulturalną rozmowę, to pozwól, że ja teraz na przykład, daj mi na przykład, nie wiem, dwie, trzy minuty na to, żebym ja pu- puścił wywód, ty mi odpowiesz i kurwa jakoś się to sklei, nie? Ty mówisz, że, ty mówisz, że ty miałeś nagranie jakieś jako zabezpieczenie dla ciebie. To powiedz mi, no dobra, okej, masz.
cały czas mam.
To dlaczego, to dlaczego mnie szantażujesz?
I z tego co wiem, mają.
Dlaczego wrzucasz na przykład jakieś prywaty?
Żebyś przeprosił.
Po co ty to zrobiłeś?
Żebyś przeprosił. Bo ja nie będę
Ale za co?
Ale za co?
Grożenie kurwa mojej rodzinie.
Ale ja nie groziłem twojej rodzinie, chłopie.
Nie podam imienia, kurwa, ja jeszcze komu mamie groziłeś, bo doskonale wiesz.
Ale ja nie groziłem twojej rodzinie, stary. Nigdy nie za...
Groziłeś, Michał. Kurwa, to może byłeś
Nie. To, to udowodnij mi to, stary, proszę cię. Bo ja sobie nie przypominam, żebym groził twojej rodzinie.
Dodałeś film, czekałem na twój ruch, będziesz miał to udowodnione.
Okej, dobra, no to wrzucisz w takim razie. Ja, stary, dla, dla mnie to, to o czym ty mówisz...
Ale dobrze, doskonale wiesz.
Mhm.
Każdy nazywa mnie farmazonem. Przez to, że mówiłem, że będzie film na Polaka i film na Zabielskiego. Rozmawialiśmy o Zabielskim na przykład. Dlaczego nie może powstać ten film i o Polaku?
Jeszcze raz.
Dlaczego, powiedz? Dlaczego nie może powstać film?
Yy, nie, nie przypominam sobie, nie przypominam sobie.
Nie, nie.
Nie.
A co mówiłeś? O czym mówiliśmy? Jak byłeś?
Znaczy, nie, ja po prostu tego nie pamiętam, bo ja to mam w piździe, stary, wiesz o co chodzi? Ja to mam też jakby...
Ale przed chwilą mówiłeś, że farmazoniłem z tymi filmami. Jak jesteś oszukiwany, to przecież można o tym mówić.
No tak, no bo, no, no tak, no bo zapo... Chłopie, bo nie pamiętam tego, bo to jest dla mnie totalnie nieistotne. I to jest prawda.
Kurwa, bo nie... Ja.
Po prostu, kurwa, jest to jakiś argument dla, na twoje farmazonienie, który jest, kurwa, stereotypowy, stary. Po prostu jest... Za, zawsze każdy gada o tym filmie, więc też rzuciłem.
No właśnie, kurwa, tak chcę rzucić.
Ja, i, i tak, i tak na twoje, na te twoje na te twoje manipulacje i tak nie da się, stary, nie da się nic z tym zrobić, nie?
Tak samo jak lata, kiedy Chłopie, ja od ponad sześciu miesięcy nie napiłem się łyka alkoholu i teraz dodaję ciągle TikToki i filmy, żeby ludzie, kurwa, yy, nie pili, bo to jest trucizna. A ty, kurwa, chłopie, mówisz, dodajesz filmy, że w maju mówiłem, że miałem problemy z narkotykami. I jakieś, złe, kiedy ja o tym w ogóle, kurwa, gadałem na swoich materiałach na filmie. Wystarczy, że ktoś mnie ogląda.
No.
Więc co to, kurwa, w ogóle był za film?
Cześć, sorry, bo cię teraz nie słuchałem, bo odpisywałem.
No to masz, no to się nie dowiesz, kurwa.
No i dobrze.
No to się nie dowiesz.
Ej,
Jak tam blokada moja, powiedz? Jak tam moja waletka w, w klaucie?
czekaj chwilę, bo piszę z Williamem od Nitro, chłopie.
Co, Nitro?
O, z Williamem piszę sobie.
<laughs> Tak?
No, a co, masz coś ciekawego?
Jak tam? A, z mat- a w ogóle mam też jedno pytanko, jak możesz mi powiedzieć.
No dawaj.
Jak tam twój biznes z Dubielem i z tym, kurwa, od tej modelki, co idzie tym drugim autem, ten porno biznes?
Nie wyszło, nie, nie wyszło, wiesz, chyba.
Otwieracie ten porno biznes, że stronę mieliście i wzięliście influencerki, aby to promowało, jako zabezpieczenie, jak będziecie mieli przejebane za to, co na was wyjdzie.
Ech, chyba nie wyszło. No.
To wyszło czy nie wyszło?
No, ale chyba nie wyszło, wiesz? Chyba nie wyszło, wiesz?
Nie wyszło, a jak wyjdzie, to będziemy wszyscy wiedzieć, nie?
Tak, ta, ta, jak najbardziej. A to jest coś, kurwa, nie wiem, a to jest coś, kurwa, strasznego?
No to bardzo dobrze.
Bo nie rozumiem cię teraz.
Skoro nie, skoro nie chciałeś, Michał, o tym mówić i tak trzymałeś to w sekrecie, to myślę, że tak.
No. Tak, bo kiedy, bo wiesz dlaczego?
Bo uważam, że promowanie, kurwa, dziwkarstwa jest bardzo złe i sprzedawanie swojego, kurwa, ciała, jakieś kamerki, bardzo złe, Michał.
Bo wszystko, bo... No. No, może trochę.
Uważam.
A ty masz na, na sumieniu bardzo dużo rzeczy, dobrze o tym wiesz. Zawsze mówisz no, zawsze
Jakie rzeczy? Weź kurwa chłopie, bo ty tylko tworzysz taką właśnie wirtualną otoczkę wokół mnie, później chłopie, ty tylko zawsze to robisz.
P D F-ie, kurwa, trzysta tysięcy Ola mnie przyjął.
Widzisz, P D, no chłopie, kurwa, ty jesteś, o Boże, nie, stary, jak ja z tobą rozmawiam, nie, to przysięgam ci, to jest tak męczące i to jest taki absorber energii, ty jesteś takim wampirem, ty jesteś takim wampirem i kłamcą, stary, że to jest niesamowite, naprawdę.
Kurwa. trzysta tysięcy Ola od ciebie nie, wzięła. Tam rzucałeś ziołem trzysta tysięcy, Ola od ciebie kurwa nie wzięła. O kurwa, Michał. Ale jaki mam cel w tym, skoro my nawet walki nie mieli, jaki mam w tym cel?
Ty nie udowodniłeś, chłopie, nic, totalnie nic, o czym gadałeś, nie?
Chuj nie, kolego sympatyczny.
Naprawdę, chłopie, ty, ty robisz, wiesz co jest najlepsze?
Zauważ, że rzeczy...
Ja ci powiem, bo ja już cię rozgryzłem dawno. Ty robisz to w ten sposób jak teraz, że ty rzucasz, ja też mógłbym w ogóle tobie mówić na przykład, ej, a przypomnij sobie na przykład Wiktorię, której to zrobiłeś.
No dawaj. Jaką?
Pamiętasz? No, no ty dobrze wiesz, jaką Wiktorię.
No dawaj. No to którą słucham?
Pamiętasz, jak się rozjebałeś samochodem z Wiktorią?
Nie mam prawa jazdy.
Pamiętasz? Pamię- no właśnie, bo jechałeś bez.
Kurwa, no.
Pamiętasz? Kurwa, to jest chłopie, przeraż...
Straszne. No patrz na materiał.
chłopie.
Tak samo jak ty czekasz na mój materiał.
I, i uważaj, bo mój ziomek ma pendrive'a z tym. Więc kurwa, wolałbym, stary, jest zabezpieczony pendrive.
Spoko. Jest zabezpieczony pendrive.
A pan, ej.
Ej, jak się nazywał na czacie, niech napiszą, jak się nazywał ten gość yy, na W od Isamu kolega. Niech napiszą na czacie.
Ta, to...
Któremu, za... któremu zapłaciłeś za milczenie. Jak mogłem zapłacić na czacie? Ludzie. Niech napiszą na czacie. Od Isamu kolega na W.
Ja pierdolę. Ty jesteś naprawdę, ej, ty jesteś mistrzem, naprawdę. Ja czekam na ten film.
Bo ja nie pamiętam dosłownie, jak się nazywał.
Ej, wrzuć proszę ten film już. Błagam, bo ty jesteś, ty jesteś moim ulubionym, ty będziesz moim ulubionym przeciwnikiem medialnym.
Spokojnie. Poczekaj.
Ja cię kocham, stary.
Na W on jest taki jest kurwa nazywa.
Naprawdę. <laughs> Ty jesteś najśmieszniejszym gościem, jakiego naprawdę znam. Ja cię uwielbiam, naprawdę. Bo ty, ty już mnie wtedy, ty już mnie tak kurwa rozśmieszasz.
Będziesz miał, będziesz miał, kiedy stracisz posadę. Jak założymy się, kto pierwszy kurwa będzie wypierdalał swojej muty, czy
Tak, dobra, dobra, dobra. To ja wiem, ty, ty ogólnie w ogóle zostajesz włodarzem Fame. Nowym włodarzem Wojtka.
nie? Nie, nie, kolego.
Będziesz, będziesz, stary. Ja ci, ja przewiduję ci przyszłość, czekaj.
Wojek, wujak, jak on się kurwa nazywał? Wujek, wojak, nie wiem, tam też.
O kurwa, widzę to.
A ty zdajesz sobie sprawę, że zachowujesz się.
Jesteś włodarzem. Natan jest mega włodarzem.
On ma kurwa zdjęcie wspólne ma, ma kurwa z Isamu, nawet z taką grupą swoją.
Widzę to. Ej, ja widzę już, jak obok Wojtka siedzisz na tym fotelu. Ty i ten twój kaczy ryj. I ja, jak zbijasz piątki z zawodnikami, którzy, stary, idą, idą, idą zawodnicy, pokazują ci fakersy, jak Kasjo.
Znaczy ryj, chłopie, ty kurwa masz kompleks, to ty stajesz na panel do zdjęcia. Kolego, ty karły. Jebany karły jebany.
Widzę to, chłopie, widzę to teraz.
Coś się popierdoliło w główce.
Chuj, chłopie. Nie, bo właśnie wyzdrowiałem dopiero. I pa, ty idziesz tak.
Ty nie wyzdrowiałeś. Twoja choroba się poszerzyła totalnie.
Potem ja idę tak, ej, ja wychodzę z, słuchaj, ja wychodzę z więzienia, nie? Jak mnie już pakowałeś tam na przykład na pięć lat, załóżmy, ja po pięciu latach wychodzę, tak, tak o śmietniku <laughs> pierdolony i ty siedzisz sobie na fotelu, a ja tak.
Ty tak powiedziałeś.
<laughs>
Ale ja nie widzę cfelu.
I walę walkę za banie.
Frajerze, ja ci nie widzę, ja rozmawiam przez telefon. A nie mam live'a for, for, for live włączonego. Cfelu, ja cię nie widzę.
Oj, teraz rzucasz się spelami. Ty jesteś...
Włącz kamerkę, to cię może zobaczę pedale, bo na razie nie widzę.
A kurde, ale czemu ty tak spamujesz, stary, na przykład takimi tekstami? Nie kumam tego, nie? Teraz już, widzisz, tobie, się, tobie wejść do głowy to jest banał, naprawdę, nie? Ty, ty się bardzo boisz, wiesz o co?
Ale ja ci się do głowy nawet nie odzywają.
O pozycję na wykopie. To jest na przykład twój mega czuły punkt.
Michał, ale to ty do mnie zadzwoniłeś, kurwa.
To jest twój naj, najbardziej czuły punkt. Ja, ja ci coś opowiem, patrz, słuchaj, ja ci coś powiem teraz. Ej, Marcoń, słuchaj, Marcoń, u ciebie to jest tak, jak tobie...
Ale nie ponad cfelu.
O, już słuchaj, ja ci opowiem, ja ci coś powiem, pa.
Dla ciebie pan Natan.
Czekaj, ja cię trochę przyciszę, bo nie potrafię słuchać po prostu tego, tego co ty tam pierdolisz, kaczo mordo. Ty, ogólnie twoim największym kompleksem jest wykop. I w momencie, gdy ty na przykład ośmieszasz się na moim, na mojej transmisji, którą ogląda na przykład dwadzieścia tysięcy ludzi, nie? To liczysz się z tym, że zaraz na tagu Fame M M A będą bardzo chujowe o tobie komentarze, że jesteś słaby, że nie jesteś już w formie, że wypadłeś i że Boxdel na przykład sierpuje cię, kurwa, i co kurwa chwilę jakiś paczem i wy, wypadasz z równowagi. Jesteś jednym z najsłabszych przeciwników medialnych. W ogóle to, że ja ci pozwoliłem na to, żebyś ty nagrał ten film Sekrety polskich influencerów i że ja ci na to nie odpowiedziałem wtedy, to jest mój największy, kurwa, stary, yy, naj, to, to, to jest mój największy błąd. Ty byłeś do wyjaśnienia, kurwa, stary, na konferencji. Chłopie, tego Boxdela już nie ma. Ty będziesz, chłopie, tak jebany, nie? Uwielbiam to i ja taki będę. Przysięgam ci teraz, nie? Co? Co?
Gówno psie. Słyszałeś, co powiedziałem?
Co ty gadasz?
Celu bity.
O, ktoś wypadał chyba, o, ktoś chyba wyszedł z równowagi, chyba przeczytał tak Fame M M A.
W spokoju.
Co, już czytasz tak Fame M M A, że już jesteś taki słabiutki? Już cię tam jebią? Pokaż, kurwa, moc. Wyzwij jeszcze coś.
Nie wiem, zaraz poczekaj.
Punchline'uj.
Poczekaj, wejdę. Ja w ogóle nie widziałem przez miesiąc tutaj nie widziałem tak tylko, ale daj ma, znaczy sprawdzam.
No.
A zobacz, że ty jesteś, zaraz wejdę.
Furguś, Furguś. Ej, Furguś! <laughs> Hej, słuchaj. Bo tutaj widzowie ogólnie nazwali cię Furguś, słyszysz? Ej, moi widzowie w ogóle cię jebią. Słyszysz?
Anonimowy widz, o jest twój widzowie.
Ej, moi widzowie cię jebią teraz wszyscy w ogóle.
Tak samo jak ty czternastolatki, czy bardziej?
O Jezus, wiesz co, teraz strzeliłeś bardzo okropne pomówienie w moją stronę na tanku.
Bo nie wiem.
<laughs>
Nie, to był żart.
To był żart, tak? <laughs> No zabrzmiał, jakby to nie był żart.
Ty kolbasy strzelasz.
Ale spokojnie, stary, ja sobie tylko zbieram teraz materiały. Później moja kancelaria prawna wypierdoli ci lewego, prawego, za, wyciągniemy z ciebie sto pięćdziesiąt tysięcy i, i stary, wypierdolę sto pięćdziesiąt tysięcy na aferkowy I R L, w którym rozdam te sto pięćdziesiąt koła dla biednych ludzi.
A może ja mogę napierdolić, jak jak się spotkamy? Co ty na to?
I ja będę sobie podbijał wizerunek, tak jak robią to wszyscy zajebiści influencerzy, no bo przecież kurwa filantropią budują wizerunek, a ty na przykład stracisz sto pięćdziesiąt koła, a ktoś jeszcze yy, na tym, wiesz, na tym sobie przytuli, jakiś, ktoś będzie mieć po prostu coś fajnego za to.
O Jezu. O Jezu. O Jezu.
Więc kurwa jest kozak.
O Jezu.
Dla mnie kozak.
O Jezu. A może ci ryj roztrzaskać, jakbyś chciał, ja tak mam pokoju.
<laughs> Możesz mi ryj roztrzaskać, o Boże, o Boże, Natanku, o Boże.
Czy byś chciał? Na sparingu jakoś ci dojebałem jak psu.
<laughs>
Nie wiem.
Chłopie, zaraz zadzwonię do Iwo, zaraz zadzwonię do Iwo, do naszego trenera i on powie, jak dostałeś wpierdol ode mnie.
Ale Iwo to jakiś kosmita, kurwa,
Chłopie, w minutę dostałeś taki wpierdol, jeszcze się biłem jedną ręką.
w minutę to ty się spuściłeś na cycach czternastki w P D F-ie, więc co ty pierdolisz w ogóle?
<laughs> Ty jesteś, kurwa, moim, naprawdę...
Ja mam pytanie, to są skutki uboczne ćpakstwa narkotyków, czy ty po prostu teraz naprawdę już dostałeś jakieś psychozy totalne?
Chłopie, moi widzowie piszą J N i wiesz co ci powiem? Wcale im się kurwa nie dziwię, nie? Bo jesteś jednym kurwa stary, ciebie się powinno jebać, nie?
Mocne.
Naprawdę, za te wszystkie pomówienia, za to wszystko co robisz, chłopie.
Ale to ty mnie błagałeś, żebym na aferki przychodził, kiedy ja nie chciałeś.
Ty jesteś zmielony. Zmielony. Ludzie nie chcą iść za taką osobą jak ty, bo ty jesteś słaby, po prostu.
Zmielony, kurwa. To ty sobie siadasz na łóżku, kurwa, i płaczesz.
Jesteś mięczakiem, kurwa. Kto tam jest?
To ty, kurwo jebana, mów. To ty, kurewko,
O ty kurwa jebana, kurwa.
że cię w ogóle nie przejmuje, kurwa, co ty piszą ludzie, a teraz mówisz, że patrzysz na to, patrz, co piszą widzowie, oni piszą o ten, a ja się to, kurwa, muszę powiedzieć coś, co stowarzyszenie pisali, kurwa.
Kto przyszedł? Nie. Ej, o co wam chodzi? Nie kumam tego. Ale czym ty się ryjesz? Chłopie, nie odpierdalaj tylko ten, ja sobie robię streama.
O! Uf, uf, widzę.
Cały czat J N.
Uf! Daj głos, daj głos, bo tam z tyłu słyszałem, tam odezwał, chyba nie przyszedł stary, kurwa, niemiecki.
Widzisz? Ty jesteś taki głupi, nie? Naprawdę. Ej, czym ty się ryjesz? Nie rozumiem tego. Czym ty się ryjesz? Co, dzwonią do ciebie, kurwa? A co, a co? Bo nie rozumiem. Co, nie mogę sobie streamować?
Bo nie nakarmiłeś, kurwa.
Jeszcze tego mi, kurwa, zabronią wszyscy? Kurwa, chłopie, no to, to czemu przychodzisz ze smutną japą, stary, i co?
Wiesz, że masz przepierdolone. Masz przejebane.
Bo się o ciebie martwię. No. Bo co, stary, bo kurwa, chłopie.
Piotruś, jak zobaczył, że...
No dziwnie to wygląda. No może dziwnie to wygląda, tak, ale ja chcę tak robić. Chcę taki być, bo taki jestem, kurwa, rozumiesz?
Michał, ty jesteś naćpany jak skurwysyn.
Ty jesteś jebnięty, kurwa.
I każdy dobrze o tym wie.
Nie psuj mi, stary, transmisji, proszę cię, stary.
<laughs> Jesteś naćpany jak człowiek. I będziesz wypierdalał sejki.
Ja nie mam sobie ani grama, kurwa, chłopie, żadnego, za żadnej używki. Więc możesz wypierdalać.
Tak, nie masz grama mózgu w sobie, kurwa, cwelu bity. I zobaczysz niedługo. Bardzo się zdziwisz, kurwa.
Trzymaj się, byku.
Bardzo się zdziwisz, co twój kolega leśny dziad na ciebie przygotował, kurwa, razem ze mną.
Pozdro.
Bardzo się, kurwa, zdziwisz, koleżko sympatycznie.
Dobrze, nie ma problemu. Jeżeli leśny dziad z tobą spiskuje, bardzo się cieszę w takim razie.
Ja nie wpisuję ze dziadem. Po prostu mówimy prawdę o takich cwelach bitych jak ty na kurwa, dziesięć centymetrów.
Dobrze, nie ma problemu. To ja sobie zaraz w takim razie zapytam się Sylwestra, czy on z tobą spiskuje. I dojdziemy do kolejnych prawd.
Zapytaj, zapytaj. Ty dużo, kurwa, mówisz i zobaczysz.
Ja chłopie się ciebie nie boję, naprawdę. Ty jesteś słaby.
Ale nikt się ciebie nie bać, nikt się ciebie też nie boi. Zobaczysz, jak dodałeś film, to kurwa dwóch
Ty jesteś największym pomawiaczem. Ej, czy, co wy, ro- o co wam chodzi? Czemu wy tutaj ten?
To zobaczysz.
Po prostu się martwiłem i tyle.
No nie musisz się o nic martwić, chłopie, mi jest wszystko git.
Naćpałem się, jesteś live'a.
Okej, no.
Chłopie, czuję się szczęśliwy, ja mam ludzi, kurwa. Streamuję sobie z ludźmi, o co wam wszystkim, kurwa, chodzi?
Ty jesteś naćpany cztery dupy, Michał.
Oni po prostu przyjechałem, bo się martwię, no kurwa.
Co?
Przyjechałem, bo się martwię.
Ale o co? Bo kto ci dzwonił w ogóle? Czy ja robię coś, stary, hardkorowego? Stary, odpalam się po prostu, nie wiem, no chcę, chcę sobie tak postreamować. A ty odpierdalasz na ogarze, stary, nie wiem, do taczki wchodzisz i tak dalej. No i kurwa, a ja sobie robię takie coś.